Witajcie, mieszkańcy Night City. Przy mikrofonie lekko zaspany Petrus Melon, a wysłuchacie ulicznych opowieści. Dziś mam dla was ciekawe newsy. Zaczniemy od brawurowej szarży pewnej grupy najemników na placówkę Militechu. Grupa dostała cynk, że w placówce znajdują się prototypowe działka automatyczne. Plan był prosty. Dostać się do dział, włączyć zasilanie i przełamać zabezpieczenia. Następnie przy pomocy działek odeprzeć ochronę Militechu i uciec z nową technologią. Drużyna była dobrze przygotowana i doinformowana. Mieli ze sobą technika i netrunnera. Co mogło pójść nie tak? Ano mogło, bo po tym jak udało się włączyć i zhakować działka, okazało się, że nie ma amunicji. Militech jeszcze jej nie wyprodukował. Otoczona drużyna poddała się bez walki. Kolejny wielki sukces korporacji Militech. Trwa śledztwo w tej sprawie. Będę miał dla was kolejne newsy, ale póki co musi wam wystarczyć moje ostatnie muzyczne odkrycie.